Hej, hejo, <laughs> mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik. Na filmik, w którym opowiem Wam o kilku książkach, które dla Was wybrałam, które wydaje mi się, że będą dobre na rozpoczęcie nowego roku szkolnego w takim fajnym stylu, który po prostu dadzą nam kopa, Wam kopa do działania i do iścia po prostu do szkoły kolejnego dnia. E, więc taki trochę z back to school można powiedzieć filmik, ale nie do końca. E, przygotowałam coś e, o nawykach, coś będzie o inności, o tym, e, o sobie, o rozpoznawaniu siebie, poznawaniu siebie, więc cóż, mam nadzieję, że Wam się taki filmik spodoba i te książki też. Jestem ciekawa, jakie książki Wy wiecie, tak e, czytacie przed rozpoczęciem roku, czy faktycznie próbujecie takie, które Was dobrze nastrojają, czy raczej po prostu coś, co Wam do ręki wpadnie. No dobra, żeby już nie zaczynać, nie zaczynać, tak, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy ten filmik, a jak się Wam podoba, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. No i cóż, może na początek zaczniemy od książki, którą ja uwielbiam, którą będę chciała kiedyś przeczytać jeszcze raz, przerobić jeszcze raz. Jest to Siła nawyku pana Dughiga, dlaczego robimy to, co robimy i jak można to zmienić w życiu i biznesie. Jest to książka o nawykach, o tym, jak zmienienie najmniejszej rzeczy może wpłynąć na nasze całe życie. Jak zmienienie na przykład tego, że wstajemy rano od razu, a nie leżymy na łóżku, może zmienić nasz cały dzień. Jak właśnie takich małych rzeczy możemy zmieniać całe nasze życie. Jak kobieta, która przez, przez paliła, była bardzo otyła, nagle się zmieniła w bizneswoman i jest szczupła, wiecie, zaradna. E, jak różne firmy zmieniały swoje, na przykład zmieniały od pod podstawy, czyli od swoich pracowników, od bezpieczeństwa i nagle przynosiło im to milionowe zyski. Jest to bardzo dobra książka, którą się świetnie czyta, która też ma, ma małe rysunki, a jak widzicie, ja pozaznaczałam, ja ogólnie mało kiedy zaznaczam w książkach e, rzeczy, ale w tej musiałam, nie potrafiłam inaczej, więc wydaje mi się, że to jest dobra książka na początek roku szkolnego, gdy wiecie, po rozleniwieniu wakacyjnym próbujemy wejść znowu w rytm nauki, znowu w rytm e, takiego mm, próby uczenia się. I tutaj właśnie zobaczycie, że to, że my chwytamy telefon, to jest nasz nawyk. To nie jest po prostu, że my chcemy tylko sprawdzić telef- telefon, godzinę, ale po prostu, że jest nasz nawyk, że wtedy też się e, wtedy też się rozpraszamy, nasze myśli już nie są tak skupione i potem jak wrócimy do nauki, to znowu potrzebujemy chwili, żeby do tej nauki wrócić. E, więc mm, bardzo Wam polecam, czytajcie, bo z niektórych nawyków nie zdajemy sobie w ogóle sprawy, że one są, a w naszym życiu są. E, więc czytajcie, wydaje mi się, że będzie po prostu dobrą lekturą. To też jest lektura taka po prostu do przeleżenia, że tak powiem, do zastanowienia się. Czytajcie, bo jest bardzo fajna. Drugą, troszkę już taką lżejszą, lżejszą fantasy, jest to Dom nad Błękitnym Morzem. Jest to książka, która wyszła niedawno, T L Klune. Jest to książka, która mnie urzekła. Jak dla mnie tutaj jest połączenie roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego Orwella, e, połączenie Harry'ego Pottera, Zaginionych Miast e, i jeszcze czegoś innego, czego zapomniałam w tej chwili. Tutaj też jest po-, powiedzenie, że to jest takie połączenie historii, e, o dzieciach z Kanady, o dzieciach pierwotnych. Mamy mm, Linusa, czyli mężczyznę, który pracuje w departamencie Wydziale Nadzoru nad Magicznymi Nieletnimi i on naprawdę tym żyje. On myśli, że to wszystko pomaga, że jego praca ma sens. I zostaje wysłany na tajemniczą wyspę, gdzie są ukrywani właśnie magiczni nieletni, ale wyjątkowi. E, ludzie się po prostu ich boją i boją się inności. I ja tę książkę Wam zaproponowałam, żebyście właśnie zobaczyli, że to, że ktoś jest inny, nie znaczy, że jest gorszy, jest piękny, tylko on po prostu to piękno musi w sobie zauważyć, a to, że inni go trącają, to nie jest nic związanego z nim, tym, kim on jest, tylko po prostu tym, że ludzie się go boją, że boją się czegoś innego, boją się inności, nie są otwarci na innych. I właśnie według mnie ta książka jest o tyle dobra, żeby właśnie zobaczyć, że, że ktoś jest inny, nie znaczy, że jest gorszy, tylko jest piękny, jest po prostu piękny w sobie, e, i trzeba chcieć zauważyć to piękno. Nie każdy to piękno chce zauważyć, to jest jego problem, nie twój. I po prostu ta książka jest w takim fajnym stylu napisana, jest taka, wiecie, delikatna, łagodna. Mamy mężczyznę, który właśnie, em, zmienia, można powiedzieć, swoje myślenie, e, który jest otwarty, który jest ciekawy, który później jest dociekliwy, a wcześniej, wiecie, taki nie był, tylko właśnie to, co mu mówili, to on to przyjmował. E, I no po prostu czytajcie, bo jest bardzo fajne. Fa-, zakończenie też jest fajne, e, i ogólnie, e, po prostu taka urocza książka. Myślę, że na początek roku szkolnego właśnie będzie bardzo fajna, więc, e, ja bardzo polecam. E, potem trzecią książką, którą Wam polecam, to jest książka, która toczy się na kampusie, na s-, w, na uniwersytecie, gdzie właśnie dziewczyna wychodzi ze swojego domu rodzinnego i trafia na uniwersytet. Jest to Loveless pani Alice Oseman. I dlaczego tę książkę Wam polecam? To jest książka o odkrywaniu siebie, odnajdywaniu siebie, o chęci odkrywania siebie, o też popełnianiu błędów, em, właśnie w drodze do odkrycia siebie. Jest to książka o aromantyczności, o aseksualności, gdzie wydaje mi się, że na rynku wydawniczym jest dość mało książek o tej tematyce. I właśnie to jest książka, gdzie główna bohaterka próbuje odkryć, e, kim jest Georgia, e, próbuje właśnie znaleźć, e, siebie tak naprawdę w tym wszystkim i też jest tym wytrwała, trochę tego się obawia, ale jednak próbuje, dąży. Później też tłumaczy osobom, niektórzy tego nie rozumieją, inni rozumieją trochę lepiej. A jest to książka po prostu, e, gdzie właśnie pokazuje też, że to, że ktoś jest, em, nieszablonowy, nie znaczy, że, mm, taki... Że, <laughs> inaczej. To, że ktoś jest nieszablonowy, nie znaczy, że po prostu nie może nim być. E, może być, tylko po prostu musi zaakceptować siebie, swoją wewnętrzne ja. I to jest właśnie książka o tym i myślę, że to jest też dobre teraz, na początek roku szkolnego, gdy wracamy do szkoły, Gdzie każdy z nas jest inny, każdy z nas jest różny, w sumie gdzie wy wracacie tak naprawdę, bo ja już nie wracam. Um, I gdzie ciężko jest zrozumieć siebie, bo próbują nas tak wepchać w szablon, bo tak jest wygodniej, jak jesteśmy w szablonie, jak postępujemy według określonych zasad, może nie tyle zasad, ale po prostu według określonego schematu, jak postępujemy, to tak jest łatwiej innym. Ale właśnie nie, każdy z nas jest inny i każdy z nas powinien postępować tak, jak on czuje e, i tym, według kim jest. Więc to jest książka, wiecie, którą czytajcie, bo naprawdę jest bardzo fajna. I kolejną książką, tu akurat już nie mam przy sobie tych egzemplarzy, więc <laughs> będą tutaj się pojawiały ikonki. Biblioteka o północy pana Matt Haiga. Jest to książka e, o życiu. Mamy Norę Seed, kobietę, która uważa, że nie wykorzystała w swoim życiu szans, że mm, nie wyszła za mąż, nie odważyła się grać w zespole, znaczy grała w zespole muzycznym, ale nie odważyła się wyruszyć w trasę koncertową, gdzie nie została pływaczką, miała możliwość zostać pływaczką olimpijską, ale zostawiła to. I wiecie, było masa możliwości, masa niewykorzystanych szans według niej, e, które według niej zniszczyły jej życie. Ale potem trafia do biblioteki o północy, czyli do miejsca, gdzie ma możliwość, ponieważ już po prostu wszystko tak się potoczyło, że już miała dość swojego życia i stwierdziła, że ona popełni samobójstwo, bo po prostu już nie może, już nie może dalej, że jej życie to jest jedna wielka farsa według niej. E, I trafia do biblioteki o północy, do miejsca, gdzie może podróżować po swoich życiach. Po swoich życiach od tego momentu teraz, od północy e, i wiecie, do, do później. E, I ma taką księgę żali i po prostu podróżuje po różnych, według niej, idealnych życiach, które są. Czy na przykład trafia do Australii, ponieważ ona uważa, że nie wykorzystała szansy, żeby tam lecieć. Po czym, no cóż, okazuje się, że te życia, każdy z nich ma ból, każdy z nich ma cierpienie, że życie nie może być tylko cukierkowe, że nie może być tylko piękne, ale w każdym życiu jest element bólu, z którym każdy z nas musi sobie poradzić. I właśnie uważam, że ta książka jest o tyle ważna, żebyśmy my dostrzegli, że jak coś się dzieje nie tak w naszym życiu, jak w naszym życiu jest cierpienie, jak w naszym życiu jest ból, to jest on po coś, jest on taki, że my jesteśmy w stanie to po prostu pokonać te trudności, które są w naszym życiu. I tak samo stwierdziłam, że jest dobry teraz na rozpoczęcie roku akademickiego, szkolnego, e, bo no cóż, szkoła dla wielu z nas wydaje się koszmarem, wydaje się cierpieniem, gdzieś, gdzie nie chcemy chodzić. Ja chciałam chodzić, mi się bardzo podobało w szkole, <laughs> ale ogólnie miejsce, które po prostu mm, nie jest nasze i Możemy to wszystko przekuć w coś pięknego. Możemy znaleźć sobie swoją grupkę znajomych, z którymi po prostu będziemy towarzyszyć, z którymi będziemy. I właśnie ta książka pokazuje, że życie po prostu nie jest piękne. Każdy z nas ma swoje bóle, których my może nie rozumiemy, ale ta, dla tej drugiej osoby są one bardzo ważne. Dla nas jej problemy mogą być mało ważne, nasze mogą być ważne, a dla niej nasze problemy mogą być mało ważne, ale jej bardzo ważne. I właśnie tu widzimy, że ona podróżuje po życiach, podróżuje po wszystkich według niej niewykorzystanych możliwościach, które tak naprawdę okazują się, że tamte możliwości też przynosiły jakiś ból, też przynosiły jakąś pustkę, nie tylko były pięknym życiem. Dobra, bo już czuję, że troszkę tak po prostu e, podróżuję po tym samym temacie, a nic więcej nie dodaję nowego, ale po prostu jest to książka, która pokazuje, że, e, że warto żyć mimo wszystkich trudności i przeciwności, które są w naszym życiu. E, I kolejną książką, o której chcę Wam opowiedzieć, to jest Autobiografii Christine Lauren. Jest to książka o odkrywaniu siebie, o takim zaprzeczaniu sobie. E, mm, po prostu bardzo urocza książka o miłości dwóch chłopaków do siebie. Mamy tutaj Tannera i mamy Sebastiana. Tanner to jest chłopak, można powiedzieć, troszkę z zewnątrz. On się sprowadził do miejscowości Mormonów, a Sebastian to jest syn biskupa mormońskiego, który mm, rok wcześniej napisał książkę i ta książka będzie wydawana. E, I Tanner to jest chłopak, który ostatni, chodzi do ostatniej klasy high school i tak naprawdę chce już w tej miejscowości się wyrwać, żeby w końcu żyć pełną piersią, pełną sobą. Jego rodzina go akceptuje w stu procentach, to, że jest gejem, to, że jest takim mm, zdeklarowanym, po prostu dokonał coming outu wcześniej, przed wyjazdem do miejscowości, e, ale wie, że po prostu w miejscowości mormońskiej nie może tego okazywać, no bo cóż, byłby gnębiony. A Sebastian to jest chłopak, który też czuje pociąg do chłopaków, ale on tego do siebie nie dopuszcza. On uważa, że okej, ale i tak będzie miał żonę za niedługo. Jest to książka o odkrywaniu siebie, jest to taka właśnie bardzo urocza książka e, i też e, o, o dokonywaniu mm, decyzji, o do-, dokonywaniu kroków różnych w naszym życiu, e, że czasem warto zaryzykować, żeby mieć coś pięknego. No i cóż, chyba tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. Mi się ona bardzo podobała i wydaje mi się, że Wam też się może bardzo spodobać. Okej, i na koniec Wam polecę dwie serie. To będą dwie serie, e, romansów, literatury obyczajowej, według mnie bardzo urocze, które po prostu wciągają i wiecie, nie da się od nich oderwać. E, I pierwszą to jest Maxton Hall, Mo-, pan Mony Kasten. Jest to książka, która toczy się w high school, dlatego stwierdziłam, że tutaj będzie idealna. Mamy Ruby Bell i mamy, e, Jamesa Beauforta, czyli mm, dwójkę, których tak naprawdę dzieli prawie że wszystko. Chodzą do tego samego liceum, ale Ruby jest z ubogiej rodziny, a James jest z bardzo bogatej rodziny. E, I ona ją nigdy nie zwraca uwagi do momentu, aż ona odkryła tajemnicę jego rodziny, e, której tak naprawdę no, jakby wyszła na jaw, to źle by to się skończyło.
Jest to książka, która po prostu wciąga, od której ja te kilka lat temu nie mogłam się oderwać, po prostu którą czytałam, chłonęłam. I myślę, że taki po prostu książka, która tak wciąga przed rozpoczęciem roku akademickiego, szkolnego, jest idealna, tak właśnie, żeby, wiecie, oderwać się od codzienności, nie myśleć o, <laughs> o najbliższych dniach, ale czytać, czytać i nie móc się oderwać. I mi się ona bardzo podobała i myślę, że Wam też się może spodobać. Po prostu urocza książka, urocza seria. Trylogia to jest Save Me, Save You i Save Us. I ostatnią serią, którą polecam, to jest seria pani Colleen Hoover. Ja już o niej kiedyś mówiłam, jest teraz bardzo dużo, zbyt dużo o niej nie będę mówiła. Jest to Slammed, Point of Retirement, This Girl. Jest tutaj historia o Laken i o Willu, czyli o dziewczynie, która przeprowadziła się do miejscowości i jej sąsiadem jest Will, który opiekuje się swoim młodszym bratem. I po prostu jest to książka, yy, seria, gdzie ona jest tak urocza, e, po prostu mm, gdzie łzy czasem same przychodzą do oczu nam, e, gdzie jesteśmy ciekawi zakończenia, gdzie w ogóle pierwszy tom łamie nam serce, znaczy środek, jesteśmy, nie dowierzamy temu, co się dzieje, ale chcemy czytać dalej. Gdzie po prostu jest to taka seria, że aż mi się zachciało ją ponownie czytać e, i chyba w końcu kupię sobie tę serię dla siebie, ale może poczekam, aż wyjdzie cała w nowym wydaniu, bo teraz jest nowe wydanie. No i cóż, to są wszystkie książki, które, tak wiecie, polecam na rozpoczęcie roku szkolnego, żeby się oderwać od codzienności. Mam nadzieję, że jakaś może Wam wpadnie tak do gustu, do ręki, że Wam zachce się którąś z nich czytać. A ja już teraz zmykam i do zobaczenia później, ee, czyli w następnym filmiku. <laughs> A teraz pa, pa! Jak Wam się podobało, łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. Pa!